Trening zrobiony. czternaście siedemdziesiąt, pięć dwadzieścia dziewięć. Całkiem nieźle, ale męczące powiem. Prysznic. Kierunek Horseshoe, czyli Podkowa, rzeka Colorado. Wielki kanion. Uuu. Aż to jest mega. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Tam na dole są kajaki i ludzie. Obok naszego hotelu jest widok na tamę, która stworzyła przy Page sztuczne jeziorko. Jest piekielnie gorąco. Myślę, że ze czterdzieści parę stopni. Wyszliśmy na moment z hotelu i po prostu człowiek od razu płynie. Pełne słońce, a godzina jest szesnasta tutaj. A dalej jest niesamowicie gorąco. Nastąpiło drobne przesilenie w narodzie i taki dzisiaj był zupełnie luźny dzień. Dojechaliśmy do Page, przyszliśmy na zobaczyć Horseshoe, czyli podkowę, gdzie Colorado zawija wokół takiej pięknej skały. Dzieciaki zostały w hotelu, my z Beatą i z tatą pojechaliśmy jeszcze na punkt widokowy na tamę. No i teraz idę sam. Dwa tygodnie takiej, no dość potężnej, bym powiedział, dawki wrażeń i, i męczące bardzo. A ja idę jeszcze sobie obejrzę zachód słońca.